Dzisiejszy odcinek będzie w szczególnym stopniu przeznaczony dla liderów, dla przywódców, dla osób, które w środowiskach wspólnotowych, parafialnych, kościelnych, zborowych, jakkolwiek je nazwiemy, prowadzą innych ludzi, pracują z innymi ludźmi i opiekują się, bo to chyba będzie najlepsze sformułowanie, opiekują się innymi. Przystępuję do tego odcinka z modlitwą, z taką też refleksją, aby Bóg dał mi łaskę do tego, aby dobrze oddać myśl, którą widzę w dzisiejszym fragmencie. To będzie ostatni fragment, który będziemy rozważać z pierwszego listu Piotra, 5. rozdział, od pierwszego do siódmego wersetu. Myślę, że apostoł Piotr zostawił nam tutaj pewną mądrość dla liderów właśnie, dla przywódców, dla ludzi, którzy opiekują się innymi. Ponieważ chciałbym, żeby ta wersja z parafrazy, którą się tutaj zajmujemy, czyli z The Message, mocno nam wykonała pracę w głowie, w sercu, w duchu, to dzisiaj przeczytam wyjątkowo tylko z The Message ten fragment, a potem myślę, dość dokładnie spróbujemy się jemu przyjrzeć, przeanalizować go, trochę rozłożyć na czynniki pierwsze, dokonać pewnej dekonstrukcji tego fragmentu, aby się z niego czegoś nauczyć od jednego z najbardziej interesujących liderów Kościoła Nowego Testamentu. A zatem czytamy z pierwszego listu Piotra, rozdział 5, od pierwszego wersetu. A dodam tylko, że ten fragment od pierwszego do siódmego wersetu w takim tytule podrozdziału już mówi o ważnej rzeczy. Ten podrozdział zatytułowany jest Bóg da ci awans we właściwym czasie. A zatem tak czytamy w wersji The Message. Niepokoi mnie pewna sprawa dotycząca liderów Kościoła. Wiem, jak to jest być liderem, doświadczać cierpień Chrystusa oraz nadchodzącej chwały. Oto moja obawa. Troszczcie się o stado pańskie z pełną starannością charakterystyczną dla pasterzy. Nie z musu, ale dlatego, że chcecie podobać się Bogu. Bez kalkulowania, co możecie z tego wyciągnąć dla siebie, ale z energią w działaniu. Bez menedżerskiego mówienia ludziom, co mają robić, ale pełni empatii sami bądźcie dla nich przykładem tego, o czym mówicie.
A kiedy Bóg, ten najlepszy pasterz ze wszystkich, zapanuje ostatecznie nad wszystkim, zobaczy, jak dobrze sobie radziliście i nagrodzi was obficie. Młodsi z was niech naśladują liderów. Jednak wy wszyscy, zarówno liderzy, jak i naśladowcy, nie zwódźcie się nawzajem, ponieważ Bóg rozprawia się z pyszałkami, a rozkoszuje się prostymi ludźmi. Bądźcie zatem zadowoleni z tego, kim jesteście i nie udawajcie nikogo innego. Mocna Boża ręka jest nad wami. Sam Bóg da wam awans we właściwym czasie. Żyjcie beztrosko przed Bogiem. Jesteście przedmiotem Jego największego zainteresowania. Myślę, że jeżeli coś niepokoi apostoła Piotra, <laughs> a on od tego zaczyna ten fragment, niepokoi mnie pewna sprawa, to my jako liderzy powinniśmy to sprawdzić, powinniśmy się temu przyjrzeć, powinniśmy dać na to baczenie, tak się kiedyś chyba mówiło po polsku. I Piotr mówi, hej, ja też jestem liderem, ja też na to zwróciłem uwagę, ja też samego siebie rozsądzam, bo wiem, jak to jest być liderem i doświadczać cierpień Chrystusa oraz nadchodzącej chwały. I już tutaj w tym sformułowaniu kryje się pewna trojaka przestrzeń, pewna trojaka kompetencja liderów. Po pierwsze wiedza, jak być liderem, ale też doświadczenie, albo nawet lepiej doświadczanie z jednej strony cierpień Chrystusa, z drugiej nadchodzącej chwały. A zatem nowotestamentowy lider, zdaniem Piotra, to jest ktoś, kto wie, jak być liderem, wie, jak sprawować tą funkcję, ma pewną wiedzę, pewne kompetencje, ale też uzupełnia tą wiedzę doświadczeniem cierpień Chrystusa. Doświadcza tego, czego doświadczał jego mistrz, tego bólu, tego rozczarowania, tej być może traumy, cierpienia, niezrozumienia, ale z drugiej strony doświadcza nadchodzącej chwały. Czyli tu mamy pewnego rodzaju fundament. To poznanie i doznanie ma trojaki wymiar. I Piotr mówi, moja obawa, ta sprawa, która go niepokoi, która dotyczy liderów, to jest staranność.
Staranność w troszczeniu się o ludzi, w opiekowaniu się o ludzi, która wynika z tego, że my jako liderzy chcemy podobać się Bogu w domyśle, a nie czerpać ze swojego liderstwa akceptację czy samoakceptację, samoocenę poprzez pochwały ludzi. Czyli lider nie może, jak mówi Piotr tutaj, kalkulować. Nie może być taki wyliczony, co z tego może dla siebie wyciągnąć, ile ja będę miał z tego dla siebie, nawet jeżeli to, co mam z tego liderowania mojego, bierze się z podbijania bębenka mojego ego. Ale mówi przeciwnie. Lider ma być człowiekiem z energią w działaniu. On nie ma mówić ludziom, co mają robić, ale sam ma być przykładem tego, jak co ma być robione. Po to jest ta energia w działaniu. I uzupełnia dwie rzeczy: energię i empatię. Czyli z jednej strony ja jako lider powinienem być przykładem energii, przykładem praktyczności, przykładem zaangażowania w działaniu, a z drugiej strony powinienem być pełny empatii, czyli powiedzieć sobie, hej, przez to, że ja będę moim ludziom mówił, co mają robić, oni być może wcale od tego nie nabędą wiedzy o tym, jak być liderem, ani nie doświadczą cierpień Chrystusowych nad swoim ciele, na swoim duchu, ani nie doświadczą perspektywy nadchodzącej chwały. Ja muszę im pokazać, być dla nich przykładem tego, o czym mówię. Czyli w zasadzie Piotr eliminuje tutaj koncepcję, jak sam to nazywa, menedżerskiego mówienia ludziom, co mają robić. Nie o to chodzi w nowotestamentowym kościele, żeby liderzy mówili nam, co mamy robić, sami tego nie robiąc. Nie o to chodzi, aby w nowotestamentowym kościele, żebym ja jako lider mówił innym, co mają robić, ale jednocześnie sam się temu nie podporządkowywał, sam tego nie robił. Skoro mam być przykładem, muszę być przykładem w działaniu. No i potem w czwartym, piątym wersecie Piotr powiada, hej, jest nagroda. W którymś momencie Bóg, najlepszy pasterz, zapanuje ostatecznie nad wszystkim i zobaczy, jak sobie dobrze radziliście. Ale jest też kara i tą karą jest zwodzenie się nawzajem. Bóg rozprawia się z pyszałkami. Mówi, że rozkoszuje się prostymi ludźmi. I potem przechodzi dalej w wersecie 6 i 7 do tego, aby malować kolejny obraz na temat tego, jaki powinien być, jak powinien funkcjonować lider.
I w wersecie 6 mówi: bądźcie, drodzy liderzy, zadowoleni z tego, kim jesteście. To jest, z mojej perspektywy osoby już dojrzałej, jak mam nadzieję słychać po głosie, bycie zadowolonym z tego, kim jestem. Bycie pogodzonym, ale w tym dobrym sensie, w tym pozytywnym sensie, nie zrezygnowanym, o ja nie mogę być kimś innym, ale jestem pogodzony w tym dobrym sensie z tym, kim jestem, tym, jaki jestem, nie rozżalony, nie rozczarowany, nie zazdroszczący, ale zadowolony z tego, kim jestem, do tego stopnia, że wiem, jestem świadomy tego, że zanim jestem liderem, jestem Bożym dzieckiem. Jestem Bożym stworzeniem i Bożym dzieckiem. I to sprawia, że nie muszę udawać nikogo innego. To sprawia, że lider jest przezroczysty, że lider jest spójny. On nie dość, że jest, czy ona, zadowolony z tego, kim jest, to jeszcze nie musi udawać i nie udaje nikogo innego. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że ja zajmuję się, mówi apostoł Piotr, tym, na co natknie się moja ręka, używając przykładu Mojżesza kiedyś. Bóg zwrócił się w Starym Testamencie do Mojżesza: zrób to, na co natknie się twoja ręka. Przynajmniej tak to w tej chwili pamiętam, że chodziło o Mojżesza. Wybaczcie, jeśli się mylę. Czyli zajmuję się tym, co tu i teraz. Chcąc podobać się Bogu, chcąc pełną starannością troszczyć się o ludzi, chcąc być pełen energii, pełen empatii, chcąc być nagrodzonym za to, jak sobie radzę, chcąc odzwierciedlać to, że jestem zadowolony z tego, kim jestem i nie udaję nikogo innego, robię to, na co natknie się moja ręka. Robię to, co tu i teraz jest przede mną do zrobienia, dlatego, że wiem, że moja promocja, mój ewentualny awans w Bożym Królestwie odbywa się poprzez uniżenie. Awans w Bożym Królestwie odbywa się poprzez uniżenie. Jeżeli ktoś z was chce być pierwszy, niech będzie najmniejszy. Jeżeli ktoś chce być największy, niech zajmuje się rzeczami najbardziej pospolitymi. Jeżeli ktoś chce, żeby jemu służono, niech służy wszystkim. To jest ta zasada.
Bóg da mi awans we właściwym czasie. W ostateczności, gdybym jako lider nikt nie zauważył mojej pracy, w co wątpię, gdyby nikt mnie nie wypromował w jakieś inne miejsce, do innej służby, do innej odpowiedzialności, to ostatecznym efektem tego mojego awansu będzie to, co się będzie działo, kiedy stanę przed Bogiem już najpierw po śmierci, a potem na sądzie. Kiedy dostanę koronę, którą obiecuje mi Boże Słowo. Więc będzie właściwy czas na to, żebym zatroszczył się o swój awans. Dzisiaj, jeżeli chcę być wyżej, jeśli chcę być przed ludźmi, jeśli chcę zarządzać większym, muszę sprawdzić się w zarządzaniu mniejszym. Taka jest Boża kolejność. I dobra wiadomość na zakończenie jest taka, że ta informacja, że sam Bóg da mi awans we właściwym czasie, może sprawiać, że ja żyję beztrosko przed Bogiem. Dlaczego? Dlatego, że jak mówi apostoł Piotr, co jest pięknie wyrażone w The Message, jestem przedmiotem największego Bożego zainteresowania. Skoro Bóg się o mnie troszczy, ja mogę żyć beztrosko przed Bogiem. Bez żadnych ukrytych motywów, bez żadnego pociągania za sznurki, bez żadnej politycznej, zakulisowej gry, bez żadnych niezdrowych, egoistycznych, świeckich ambicji. Po prostu oddając się temu, co w królestwie zyskuje wartość ze względu na to, nie jak bardzo pozycjonowana jest dana służba, ale ze względu na to, że każda służba królowi ma królewskie znaczenie. I moje pytanie do ciebie dzisiaj, być może w największym stopniu, drogi liderze, na zakończenie tego rozważania jest takie. Czy ciebie interesuje taka służba w królestwie? Służba, która nie jest dzisiaj szczególnie mocno rozpowszechniona na świecie, która oznacza, że robimy rzeczy dla najmniejszych, najbardziej ukryte, najniższe co do znaczenia i wartości, być może najtrudniejsze, dając własnym przykładem, własną energią, własną empatią świadectwo tego, że awans jest rzeczą Bożą, a moją rzeczą jest to, by być wiernym w małym, bo wtedy Bóg postawi mnie nad czymś większym.
Trudne to słowo, nawet <laughs> jak teraz to po raz kolejny czytam, to widzę, że to są pytania i dylematy, które może warto sobie zadawać nawet w trybie niedokonanym bardziej niż zadać raz jednorazowo. Zadawać sobie to pytanie i przyglądać się temu, jak reaguje nasze serce na odpowiedzi. Jak zachowuje się nasze wnętrze, nasza dusza, kiedy odpowiedzią jest: chcę służyć Panu, a On zatroszczy się o resztę. Zostawiam Was z tym dylematem, z tą wątpliwością albo z tą refleksją, pytaniem, uwalniającym kontekstem tego 5 rozdziału pierwszego listu apostoła Piotra. Takich liderów nam potrzeba. Takim liderem chcę się stawać. Takim liderem chcę być dla ludzi, których prowadzę.